Witam Was ponownie, moi drodzy. Dzisiaj pokażę Wam najlepszą rzecz, jaką tylko możecie zrobić ze szparagami. Na te przepyszne i wartościowe warzywo dostajemy dosyć krótkie okienko, dlatego warto je porządnie wykorzystać. Krok po kroku pokażę Wam, jak zrobić przepyszne, aromatyczne, maślane risotto. Dla części byczków, którzy oglądają kanał, potrzebują więcej białka, polecam dodatkowe źródło, mięso usmażyć ewentualnie osobno, dodać osobno, w żadnym wypadku nie dodawać do dzisiejszej potrawy. No to co? Zaczynajmy! Standardowo przed Wami wszystkie składniki, które są potrzebne, aby zrobić to wyśmienite danie. Oczywiście od razu podaję Wam wszystko na 3 porcje. Przede wszystkim szparagi, piękne zielone, pół kilograma, 500 gramów szparagów. Za chwilę do nich wrócimy, jak wybierać. Wino białe, wytrawne, ewentualnie półwytrawne, żadne inne. Jedna średnio duża cebula, 4 ząbki czosnku, 30 gramów masła dodamy, aby uzyskać kremową konsystencję. Parmezanu, oczywiście nie tak dużo, zetrzemy odrobinę na koniec, użyjemy jako przyprawy, cytrynę, sok z cytryny, ja używam jeszcze, żeby podbić nieco kwasowości na koniec. No i bardzo ważna sprawa, ryż do risotto. Nie używamy żadnego innego, musi być do risotto, on się charakteryzuje tym, że wchłania dużo płynów, ma dużo skrobi, która jest nam potrzebna, aby uzyskać odpowiednią konsystencję naszego dania. Do tego nieco oliwy, która tutaj Wam już się pojawia, do tego standardowe przyprawy, sól, pieprz i macie wszystko. Róbcie screenshota, lećcie na zakupy, wiecie co potrzeba i zaczynamy. Szparagi, nasz dzisiejszy najważniejszy składnik. Wybieramy po prostu ładne, jędrne, niepomarszczone, niezbyt chude, również niezbyt grube, nie mogą być takie baty, takie jak tutaj mam dzisiaj w ręce, idealne. Zwracamy uwagę również na główki, żeby były całe, nieponiszczone. One są najdelikatniejsze, ale również najpyszniejsze. Od razu się nimi zajmiemy. Gdy wrócicie ze sklepu, myjemy tylko pod zimną wodą. I teraz szparagi mają część jadalną, tutaj mniej więcej 2/3. Ta część zdrewniała, nie nadaje się do jedzenia, ale jej nie wyrzucamy. Można obciąć nożem, możemy też złamać w odpowiednim miejscu, nam się szparag po prostu złamie. Tylko tak, nie łamiemy tutaj, bo nam się złamie na górze. Próbujemy po prostu wyginać w tej dolnej części. I tutaj jest ok. Łapiemy i w tej dolnej części próbujemy złamać. I sam szparag nam mówi, gdzie będzie dobrze. Pamiętajcie, żeby broń Boże nie wyrzucać tych wyłamanych końcówek. Z nich zrobimy zaraz przepyszny bulion, który trafi do naszego risotto. Ok, no i te kawałki szparagów trafią do naszego risotto. Też za chwilę do nich wrócimy, będziemy odpowiednio kroić. A teraz te zdrewniane kawałki, z których będziemy robić właśnie wspomniany bulion, kroimy w plasterki, aby dostać jak największą powierzchnię szparagową, żeby dostarczały nam aromatu i smaku do bulionu. Do tego bulionu, do risotto Wy już możecie wstawiać wodę. Jest to niecałe 800 ml wody.
Bierzemy nasze zdrewniałe, pokrojone w plasterki końcówki i wrzucamy do wody, niech już się zaczynają podgrzewać. Za chwilę dorzucimy delikatnie przesmażoną cebulkę, razem się będą gotować. Cebula. Cebulę kroimy. Najpierw obieramy oczywiście i jedną połowę cebuli w piórka. To trafi za chwilę jako pierwsze na patelnię, później do bulionu, a ta część cebuli do risotto. Kroimy w kostkę. Dobra, posegregujmy teraz wszystko jak trzeba. Ta część cebuli trafi na patelnię do lekkiego przesmażenia, aby później trafić do bulionu, a ta do naszego risotto. Tak samo będzie z czosnkiem, dlatego już tutaj go sobie obiorę tylko. Będę go wciskał później bezpośrednio na patelnię. Dobra, cebula, czosnek, no i nasze szparagi. I teraz ważna rzecz, bo ta część jadalna, która trafi do risotto, również będzie podzielona na części w zależności, kiedy wrzucamy je do naszego ryżu. Tak jak mówiłem, to jest bardzo delikatna, najlepsza rzecz z całego szparagu i ją wrzucamy na koniec. Dlatego tutaj te końcówki odkładamy na bok, tak zwane główki szparagów. Ok, niech sobie tutaj leżą. I teraz te łodygi zielone na takie 2-centymetrowe, 2,5 centymetrowe kawałki, żeby po prostu nam się przyjemnie jadło. No i jest, mamy wszystko gotowe, pokrojone, przyszykowane, bulion nam się zaczyna podgrzewać. Za chwilkę Wam wszystko oczywiście opowiem, w co, w jakiej kolejności wrzucamy. Nasze główki szparagów, już się nie mogę doczekać, ale to będzie pyszne. Dobra, no to co? Przechodzimy na patelnię. Pokrojone szparagi akurat za chwilę zaczną się gotować, wtedy dorzucimy cebulę. Gaz. Dużą patelnię potrzebujemy, żeby ogarnąć 300 gramów risotto i teraz 10 ml oliwy. Tak, jedynie tyle, żeby przesmażyć właśnie tą cebulkę. Pamiętacie? Pół cebuli pokrojonej, piórka, plasterki. Właśnie tak. 2 minuty na jednej stronie zostawiamy w spokoju. Wtedy nam się ładnie cebulka przyrumieni. Minuta, dwie z drugiej strony i dorzucimy. O, już nam się bulion zaczyna gotować. Super. Ładnie nam się cebulka przysmażyła, pięknie przyrumieniła. Możemy wyłączyć póki co palnik pod patelnią i dorzucamy taką przyrumienioną cebulkę do zaczynającego się gotować teraz właśnie bulionu ze szparagów. Około 10 minut spokojnie niech taki bulion się gotuje. Niech te szparagi oddadzą smak, cebulka odda smak i oczywiście przyprawiamy. Świeżo mielony pieprz, sporo świeżo mielonego pieprzu. No i takie pół łyżeczki soli. Dobra, później tak całe risotto jeszcze odpowiednio doprawimy. Wymieszajmy i tak jak mówiłem, 10 minut gotowania. Oczywiście po drodze możemy wykonywać kolejne czynności.
Patelnia, na której wcześniej przesmażaliśmy cebulkę. Dorzucamy kolejne 20 teraz mililitrów oliwy. I tu jest nasza deska przygotowanych składników. Cebula. Cebula pierwsza na patelnię do oliwy. Tej cebuli nie musimy już tak mocno przysmażać, tylko do zeszklenia, do utraty surowości, czyli maksymalnie jakieś 2 minuty. Ok, cebulka ładnie zeszklona. Po tym czasie całe 4 ząbki czosnku. I z cebulką będzie to minuta na średnim płomieniu. Mamy delikatnie przysmażoną cebulkę razem z czosnkiem. Co po tym? Tu już wlatuje ryż. Ryż do risotto. Wypiję oliwę dosłownie w sekundę. Zobaczcie, patelnia sucha. Tak. Czasowo już u mnie ponad 10 minut, spokojnie 12 minut minęło. Ja zostawiam i tak ten bulion na delikatnym płomieniu. Czym dłużej się gotuje, tym lepiej, ale też nie należy przesadzać, żeby nam nie wyparowała cała woda, żeby po prostu ryż miał później co pić. Dobra, chwila minęła. Ryż już odpowiednio rozgrzany na patelni. Wlewamy wino. Wino 150 ml. Liczę po 50 na 100 gramów ryżu. O, trochę się przelało? Nie szkodzi. Wlewamy. Wymieszajmy. Niech każde ziarenko ma dostęp. Kilka chwil i zaraz tego wina nie będzie. Całość wchłonie. O to nam chodzi. Wchłania na początku smaki z aromatyzowanej oliwy. Teraz wchłonie smaki wina i dopiero dorzucamy resztę. Szparagi, tak jak wcześniej podzieliliśmy, główki zostają. Wrzucamy tutaj łodygi ładne. Tak. Główki wlecą na koniec, 5 minut od końca. I dopiero od tego momentu zaczynam liczyć właściwie czas przygotowywania mojego risotto. Jest to około 18-20 minut od teraz, gdzie wrzuciłem szparagi, łodygi, zostawiłem główki i wlewam pierwszą porcję bulionu przez sitko, bo nie wrzucamy tego, co kroiliśmy. 1/3. Nie całość, bardzo ważne, żeby robić to partiami, co najmniej 3 dolewki, żeby za każdym razem ryż wchłaniał płyny, bulion i miał szansę wyrzucić skrobię, którą będziemy delikatnie podsmażać. To jest bardzo ważna rzecz. Zostawiamy, namaczamy. Można ewentualnie użyć pokrywki. Gdy już na patelni płynów nie ma, dolewamy kolejną partię bulionu. I znowu 1/3 mniej więcej. Ok, kolejne 5 minut za nami. Delikatnie nam się tutaj właśnie skrobia zaczyna do patelni przylepiać. Ważne, żeby jej nie przypalić oczywiście, ale niech nam się delikatnie klei. No i co, 10 minut do końca. Została nam jeszcze resztka płynów.
Wlewamy. Tu przesypuję całość i wygniatam, bo zobaczcie, o, ile jeszcze soków z tych szparagów można tutaj wycisnąć. Dorzucimy jeszcze nieco soli. Tak. A i dodam jeszcze 4 obroty świeżo mielony pieprz. I w końcu jest pora na główki. Nie musimy ich nawet zanurzać. One są tak delikatne, że właściwie obrabiane są samą parą wodną. Na górze możemy zostawić i pod przykrycie jeszcze tak 4 minuty. Ok, moi drodzy, 16 minut minęło, 4 minuty do końca całkowitej obróbki naszego risotto. Wyłączam palnik, przemieszam całość. Masło dodaje takiej nieco słodkości, aby nie było za mdłe. Dla kontry tutaj nieco cytrynki. Taki jeden porządny wycisk. Przemieszajmy. No i dodajemy masło. Niech się roztapia. Wracam za chwilę. Jak się roztopi, przemieszam i jest gotowa potrawa. Pięknie masło roztopione. Możemy wymieszać. Kleista konsystencja, kremowa. Właśnie o coś takiego chodzi. No to wykładamy. Dodamy nieco parmezanu na górę. Nieco słoności jeszcze. Dwa zabieram, niech ostygną. A ja mam moje danie na talerzu. Makro i kalorie na jedną porcję teraz przed Wami. No i spróbujmy. Najlepsza część. Coś pysznego, warto czekać całą zimę na szparagi. Łapa w górę, komu się podobało, piszcie komentarze, jak wyszło. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!